Cześć! Mamy w sobie tą zdolność, mamy ją. Rozróżniania prawdy od fałszu, rozróżniania słów mądrych od głupich, od tych, które prowadzą nas dalej i od tych, które nas blokują. Jezus nam mówi, że to mamy w sobie i podaje nam przykład ludzi, którzy tak zrobili, kto, którzy byli w stanie tak zrobić. I tak samo my jesteśmy w stanie. Są to mieszkańcy Niniwy, którzy w tym takim człowieku, który przyszedł nie wiadomo skąd, nie, wygląda na jakiegoś może szalonego, mówi, że jak się nie nawrócicie, to trzy dni Niniwa zostanie zburzona. Oni słyszą tą mądrość. Słyszą i zaglądają do własnego środka, do środka, do własnego serca i decydują się na nawrócenie. I faktycznie nawracają się. Tak samo królowa Saba w tych słowach jakiegoś Żyda jest w stanie z dalekich krain, jest w stanie roz, raz jakby przejrzeć i zobaczyć, one to są mądre słowa, chcę zobaczyć je bliżej, chcę je poznać, chcę z nim, tym człowiekiem porozmawiać, wybiera się w tą szaloną, długą, niebezpieczną może podróż, żeby właśnie usłyszeć, co ten człowiek ma do powiedzenia, czegoś się nauczyć, poznać, zrozumieć. Widzicie, te osoby rozróżniają. I tak samo my jesteśmy w stanie, a Jezus mówi, teraz macie z kimś więcej niż Jonasz i Salomon do czynienia, więc jesteście w stanie to rozróżnić. Tak samo teraz my. Czy jesteśmy w stanie? Tak, jesteśmy w stanie. Jezus nam to mówi, rozróżnić Jego słowa, mądrość od głupoty, słowa, które nas prowadzą dalej, od tych, które nas blokują, prawdę od fałszu. Spróbujmy.